Hej, oj, sorki. Dzisiaj wam opowiem, jak to się stało, że jestem w szpitalu ze złamaną nogą. A więc było to tak. Więc pewnego ranka wstałam się, poszłam do króliczka, a następnie poszłam się ubrać. Troszeczkę bałagan miałam. Ubrałam sobie spodnie. Te będą git. Albo, no dobra, niech będą już. Więc je ubrałam. Następnie ubrałam sobie jakąś bluzeczkę. Niech będzie to może ta. Ta jest git. Chciałam zjeść śniadanie, ale stwierdziłam, że posłucham sobie muzyki. I zadzwoniła do mnie moja koleżanka. I stop, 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 tu się dopiero zaczyna historia. Odebrałam od niej i spytałam jej się, co będzie porabiać. Powiedziała, że może pójdźmy do skateparku. No co ty na to? Powiedziałam jej, że dobra i to tak o 15. Była 12, więc troszeczkę musiałam z nią poczekać. Zrobiłam sobie chwilę, popisałam i zrobiłam sobie kilka foteczek na pamiątkę. Następnie odłożyłam telefon i szykowałam się do wyjścia, ponieważ... A zresztą. A następnie poszłam ten. 2 godziny później była już 14:50, więc ubierałam się. Ubrałam coś takiego, żeby nie było mi za zimno i wzięłam też sobie mój sweterek, albo w sumie wzięłam bluzkę. I poszłam do skateparku. Zrobiliśmy psynne przywitanie i poszliśmy na skatepark. Ona wzięła sobie taką, a ja wzięłam taką. Gium! A!
A! Strasznie mnie bolała noga, ale nie aż tak na złamaną. <laughs> Kiedy ja płakałam, mama przyszła i mówiła, że może coś naderwałam, może aż tak źle nie będzie. Ale po chwili zwątpiła w to. Skarbie, czy naprawdę cię aż tak boli ta noga? Tak, strasznie. Nie mogłam chodzić, więc mama postanowiła zadzwonić po karetkę. Powiedziała szybko i przyjechali.
No i tak właśnie skończyłam. Mama przyniosła mi czekoladę na pocieszenie, a jeśli ty dostajesz chociaż lajka lub suba na pocieszenie, też cię ucieszę. To pa pa! Oj, bym zapomniała.